Witam wszystkich ponownie na wykopkach. No, sceneria już wiosenna typowo. Zobaczcie sobie sami, jak pięknie kwitną tutaj oczywiście śliwki, drzewa. Śliwy takie bardziej dzikie. No, super. Także zaczynamy dzisiaj też wykopki na... No i mamy jakiś taki czas też nie za długi, ale jest to wi- wiadomo, <laughs> jak poznajecie, miejscówka, na której już chodziłem wielokrotnie. Więc co będzie, to będzie, zobaczymy. I sobie zobaczcie tutaj, jaki dół ktoś tutaj wywalił. Był ktoś oczywiście, kopał ogromny dół, rozkopał pół metra jak nic wywalił pewnie. No i pewnie coś wykopał. Dobra, w takim razie do pierwszego dołka. No jest, piętnaście minut upłynęło. Tak około, no, może troszeczkę więcej jak piętnaście. I pierwszy taki dołek konkretny, bo przed chwilą wykopałem taki porządny dół i było kawał żelastwa niestety, tak jak na teście u wędrowca, że yy, żelazo pokazuje. Oczywiście ten wykrywacz to i tak pomija dużo tego żelastwa. Natomiast jak jest coś głęboko, a było bardzo głęboko, bo było prawie czterdzieści centymetrów, nawet może więcej, jak wykop-, wy-, wyrąbałem takich dziur, dziurę taką do pół metra prawie, no to niestety żelastwo. Kawał, kawał żelaza, jakiejś takiej blachy grubej. No i tyle. Tak to właśnie wygląda, że e, żelazo często wprowadza w błąd. Skorodowane, zmineralizowane w ziemi e, takiej. I no dobra. Teraz mamy coś osiemnaście.
Myślę, że, że monetka będzie. Czekajcie chwilkę. O, to, to będzie na pewno, na pewno będzie moneta, tylko że wezmę digerka i o, zaraz wydziabiemy to gdzieś tutaj jest. Tu nie ma. Też nie ma. Też nie ma. Tu jest. O. Jest tutaj gdzieś. A nie wyleciało. Wyleciało? Tak, wyleciało. Dobra. Teraz sprawdzimy gdzie. Tutaj jest? Mhm. Tutaj, tutaj będzie gdzieś monetka. Tutaj już zawędrowała taki kawał. No. Niepotrzebnie tak trzepałem. O, jest. Jest, jest, jest. Chyba jest. Nie. Nie ma? Była pewna moneta. Pewien sygnał. O, chyba to jest to. Ta. Widzicie, o. Znalazło się. Myślałem, że to moneta będzie. Jakaś blaszka. Przy trzęsowaniu kotyr. Tak jest. Jakaś blaszka, no. Coś od czegoś. To nic szczególnego. Jakaś blaszka zwykła. Aluminiowa. Dobra, do następnego dołka. No jest taki dołek nieduży, kotyra wywalona. No i jest to. Myślałem, że moneta, ale to nie moneta, tylko plomba. Jest plomba. Jakieś napisy są, widać, że są. tysiąc osiemset któryś tam rok.
tysiąc osiemset trzydziesty któryś. Ale nie wiem, co to jest. Oczywiście literką M czy W, M. O. M i korona nad M. Dobra. Zobaczcie sobie, jak te pięknie drzewa kwitną, pięknie. Czyste niebo dzisiaj. Super. Troszkę pochodzimy jeszcze tutaj i no nie wiem, dzisiaj taki lichy ten dzień, blachy jakieś tam śmieci się trafiają, ale no zobaczymy, co dalej. No i widzicie, dołek jest wykopany, rozkopany ładnie. No i wyszło to, co wyszło. Jakiś element ozdobny, mosie, yy, żeliwny prawdopodobnie lub, yy, lub jakiś stop cynku z aluminium. Fajna jakaś ozdoba od czegoś. Dzisiaj to po prostu, no nie wiem, no jakoś same śmieci wchodzą. Nic ciekawego, nawet jednej monetki. Zobaczymy, co dalej. Jeszcze może z dwadzieścia minut i kończymy. <laughs> Po tak długim czasie nareszcie pierwsza monetka. Zobaczcie, kotyry wykopane, rozkopane, rozcudowane. O, i Boratini. Pierwsza Boratini. O, widać Jana Kazimierza. Kiepsko, bo kiepsko, ale widać. No i jak Boratini, to Pogoń. tysiąc sześćset sześćdziesiąt sześć. sześćdziesiąt sześć. Tak. Dobra. Do następnego dołka. Jestem tutaj w tym terenie takim, jak widzicie, to znaczy odszedłem od, od tego, od yy, yy, dzikich chaszczy. Chociaż tutaj też są tego, tylko trochę inne, rzecz jasna. E, trochę w tych haszorach przyrody ponagrywać. Tak sobie pomyślałem. E, ale, ale nie wiem.
Bo tutaj, tutaj kiedyś chodziłem z tej strony, a, tylko że teraz to, to, to nie ma jak chodzić w ogóle. No, kawałek kopyta sarny, nogi całej sarny w zasadzie. O, jak widać. Dobra, ale to, to nie są... O, cała sarna. Hmm, hmm, hmm. O, cała sarna. O, opierniczona. To jakiś koziołek. Koziołek i matołek. O, widzicie? Poroże jest, ale jeszcze nie zrzucone prawdopodobnie. A, nie będę tego ruszał. Ech, w zimowej szacie jeszcze. A to nie tylko jeden widzę, bo i tutaj zobaczcie następne szkielety. O kurna, tu się działo, panie. Oho. Nieciekawie tu jest. Co to, co, czemu to poległo w ogóle te, te zwierzyny tutaj? Ech, ten teren też jest dziki, naprawdę. Ech. Chciałem wam pokazać, gdzie kiedyś, kiedyś chodziłem, ale nie wiem, czy tam w ogóle wejdziemy, bo te haszczory są straszne tutaj. No i jest rów z wodą. On jest taki troszeczkę, jakby mówiąc, e, zdradliwy, że niby się prze-, przejdzie, ale można, chyba że po tym konarze przejdę, wpaść po prostu i się utopić w tym bagnie. No. Przyroda już tak się budzi, ale powoli, powoli. Słuchajcie, no jak pokazywałem te drzewa, no owocowe, tutaj jest też jakieś, to jest akurat nieowocowe. No i zieleni się po prostu. Spróbuję na to wejść, ale troszkę mam, troszkę mam takie <clears throat> mieszane uczucie co do przejścia na drugą stronę. Dawniej było, był taki mostek zrobiony, ale już go nie ma. <laughs> Wiecie co, ja może nie będę tak przechodził, bo no bo wiecie sami, można się skąpać w tym bagnie. Dobra, przejdę, chociaż nie jestem przekonany, no spróbuję, dobra.
No i zobaczcie, przelazłem tutaj do tego lasu. Przelazłem przez ten rów, przez te krzaczory. Słuchajcie, tutaj w tym lesie kiedyś kopałem i to kopałem osiemnastowieczne monetki z okresu zaboru rosyjskiego. No ale dzisiaj to już naprawdę tam baterie mi się kończyły. W ogóle nie sprawdziłem, ile mam jeszcze i już mi się nie chce po prostu. Tak tylko dlatego, że następnym razem, o, tutaj jest pole uprawne już, jak widać są pola, no to tutaj kiedyś tutaj taki ugór był, chyba, ta, chyba nawet ten pas to był, to ta strona i, i po, czy ta dalsza, nie pamiętam już. Wiem, że na tym ugorze też chodziłem, coś tam wychodziło. <clears throat> A teraz to widzę tam daleko, daleko, daleko zwierzę płowe, czyli sarny, sztuk dwie. No widzieliście, te w tej szacie zimowej to albo z zimna padły, z głodu, je tam dopadły jakieś psy albo coś, nie wiadomo. Tam też się pasą, daleko, daleko. W każdym bądź razie tak, tutaj, tutaj sobie jedzą tam zboże świeże. W tym lasku by warto było jeszcze przyjechać. Sobie mam nowy przecież sprzęt. Vanquish daje radę wszędzie. Także tu by spróbował troszeczkę po tym lasku pochodzić. A zobaczymy, no jak będzie, to się tutaj jakoś tak, jak będą chęć, baterie naładowane, akumulatorki, to tutaj przyjedziemy od razu. Nie tam e, na dzikich chaszczach, chaszczach, tylko tutaj. Też są dzikie chaszcze, ale, ale troszeczkę innego typu.
Także tutaj jakieś złomowisko, znaczy się, no, skalniak po prostu. Głazy takie, że hej, no, może coś tu kiedyś było. To tak właśnie wygląda coś. Mi się zdaje, że to nie jest naturalny kamień, tak ukształtowany. O, możecie zobaczyć, bo tutaj jest niby normalny, a tutaj chociaż może łupany jakiś. Chyba tak, chyba, chyba łupany tylko. Aczkolwiek jak łupany, no to może coś tu było kiedyś. Takie głazy raczej polodowcowe chyba nie pozostają tak wielkie. I tu nie są okrąglaki wcale wszystkie. Jak tu widzimy, no to nie wygląda na okrąglak, to taki jakiś forma skalna. To tu nie, nie jesteśmy w górach, także <laughs> właśnie o co, czym tu mam. <clears throat> Właśnie byłem tutaj ciekaw pokazać to, co to może, to jakaś budowla może była, może dawno średniowieczna, czy jakaś inna, no nie, nie wiem, nie wiem. Trudno powiedzieć jest. Jest to coś ciekawego. O, trzeba ten teren zbadać. Jakiś ślad może pozostał. Cóż to mogło być? Flaszka tylko. O. I to litrowka, litrówka. O, jaka duża. Zobaczymy. O kurde. No, raczej świeżyzna jakaś. Dobra. No. Tam jeszcze jest taki jeden taki stosik tych kamieni. Jeszcze ten jeden stosik zobaczymy. I, i na tyle dzisiaj będzie, to na wszystko, wszystko będzie już na dzisiaj. Także dzisiaj widzieliście, co widzieliście, marnie było. Jedna boratyneczka. Później mi taka blacha jeszcze wpadła, nie wiem co to muszę w domu wyczyścić. Nie nagrałem, zobaczymy co to jest na podsumowaniu. I plomba jedna, no to, to może, może to są i te polodowcowe, ale, ale powiem szczerze, no nie są one takie, o, nawet tutaj to wygląda tak, jakby to był, była zaprawa murarska na wierzchu tutaj. No, nie wiem. Na tyle się nie znam. To tak wygląda trochę. Tak jakby tu jakaś budowla była. Może coś tu kiedyś było. Jakiś zameczek.
Dobra. W takim razie do następnego spotkania. To co było, to było, widzieliście. No i witam wszystkich ponownie. Oczywiście miałem nie chodzić już dzisiaj, bo, bo już mówiłem, że, że ten, baterie siadają. Jednak miałem zapasowe baterie. Do tego lasku już nie poszliśmy, ale jest tutaj taki kawałeczek fajny. Mówię, może jeszcze coś tutaj, może. Ale tutaj widzę dużo śmieci jest. trzynaście, cały czas bije zrywany sygnał, także raczej śmieć. Z moich wskazań to śmieć. Nie będę kopał dalej, bo to nie ma sensu. Tak, taki przerywany sygnał. Dobra, zobaczymy, może z godzinkę pochodzimy. Zobaczymy, co tu będzie dalej. Jest to taki no, zagajnik praktycznie, nie las. Troszeczkę taki nieużytek. Zobaczymy. Dobra, do następnego dołka. Jednak dzisiaj to <laughs> jakiś dzień pechowy. Zobaczcie, wykopałem kawałek blachy cynkowej. Podejrzewam, że tam jeszcze jest więcej, bo bije ostro. Śmieci trzeba zabierać wszystkiego. No. Jest tutaj coś. Dobra. O. Polmos. Na żywo macie wszystko, Polmos. <laughs> Jeszcze muszę wam powiedzieć, że naprawdę w tym miejscu jest dużo śmieci. Ten teren jest tak zaśmiecony. Następny śmieć jakiś. Widzicie? Jakieś kurde od jakiegoś otwierania coś, jakiejś zasuwy czy coś, nie wiem. Aluminium, nie wiem co to jest. Dobra. Tu była przed chwilą dołek wykopany, Polmos. Już nie nagrywałem. No i tutaj następny śmieć. Dobra, do następnego dołka.
No i taki ołów wyszedł. Taki czubek ołowiany. Pierwsza wojna światowa. Dobra, do następnego dołka. Lecimy dalej. Jest dołek. I jest następny czubek. Zobaczcie. Ten to jest chyba jakiś stalowy, nie wiem. Taki inny. Też ciężki, ale troszkę inny. Dobra. Do następnego dołka. O, popatrzcie sobie na okolice. Taka fajna. Taki las, gęstwina. No i idziemy do samochodu. No i zobaczcie, jaki dół. Dół, straszny dół. No. I z dołu co wyszło? Pokopane. Coś takiego, jakaś blacha. Nie wiem, co to jest. Jakiś daszek od czegoś czy coś. No, no po prostu nie. Dzisiaj szczęścia do monet. Taki dzień. Dobra, lecimy dalej. No, myślałem, że moneta już teraz. Przy tym, przy tej dziurze. Tylko tyle. I zobaczcie, co tu jest. Jest coś, ale to nie jest moneta. Jakiś guzik. No, coś jest. Dobra. Lecimy dalej. Słuchajcie, już naprawdę <laughs> mam dosyć dzisiaj. <laughs> Jakiś pechowy dzień. Zobaczcie, jaka pokrywa. Biło jak moneta taka, że hej. No ale tylko aluminium. Dobra. Do następnego dołka, chyba ostatniego. No dzisiaj coś nie idzie. Dobra. Jakby co, to pamiętajcie, było to co było. Subskrybujcie mój kanał. Wciskajcie dzwoneczek. I żeby było wszystko w porządku, kciuk do góry. I następne filmy będą jeszcze lepsze.